Hej, nazywam się Natalia. Jak widzicie, moje włosy nie są w wspaniałej kondycji, ale mam na to pewien sposób. Firma MODERN-HAIR, czyli naturalne włosy i akcesoria do przedłużania. Jest to jedyny w Polsce sklep na Allegro z oryginalnymi włosami bezszwowymi. Mamy tutaj dwa rodzaje. Bezszwowe, czyli te cieńsze, i tradycyjne. A kojarzycie może jakieś zalety włosów bezszwowych? Więc tak, włosy bezszwowe są bardzo wygodne w noszeniu. Taśma silikonowa jest bardzo cienka i łatwo ją przykryć na głowie swoimi włosami, dzięki czemu jest mniej widoczna. Włosy w ogóle się nie wyczesują z takiej taśmy. Ja przed założeniem moich przedłużeń muszę wyprostować włosy. Dopinki są bardzo łatwe w założeniu i są wygodne. Szybko się zapomina, że mamy je na głowie. Włosy są bardzo miłe w dotyku i mogę je porównać do moich naturalnych włosów. Włosy się nie plączą, są bardzo delikatne i nie mają sztucznego połysku. Spinki mają rozmiar S, są niewielkie, lekkie i niewidoczne, ale mimo to bardzo dobrze trzymają taśmy na głowie. Na spinkach jest warstwa silikonu, dzięki której włosy lepiej trzymają się na głowie. Prezentowane dopinki mają gęste końce na samym dole włosów. Także do zobaczenia! Firma MODERN-HAIR.